Do what you wanna do and make all your dreams come true. Do what you wanna do and work your body. Do what you wanna do and make all your dreams come true. Do what you wanna do and work your body.
Magnetofon działa, ale bez rewelacji. Panasonic RX DS 303. Rok produkcji dokładny to nie wiem, ale początek produkcji 92 rok. Tak samo jak tamten oto DT505. A tu plazma Samsunga ostatnio z elektrośmieci przyniesiona. Działa, ale obraz jest no tragiczny. Przyniosłem to ostatnio z giełdy, tego Panasonica. Trochę tak na siłę, no mówię, fajna cena. Trochę brudny jest. Na razie stał. No i ciekawy. Jeszcze szkoda, że białych nie było, na przykład DT505 albo DS45, albo nawet DT5, DT75 nie było w kolorze białym, tylko były same takie czarne i szare, tak trochę ponuro to wyglądało. Nie ma podświetlenia wyświetlacza ani w jednym, ani w drugim. Chociaż nie można mieć wszystkiego. Zamiast tej cyfry mógł być taki wskaźnik jak DS35, no ale tak. Przyniosłem to z giełdy, 50 zł za niego dałem na próbę.
No, głośniki podobne jak w DT505, jak nie te same. Myślę, że to zagra podobnie. No gra wyraźnie słabiej, no. Chociaż tak czyściej i ładniej niż DT505, ale DT37.
Pracodawcy nie została wszczęta kontrola
No, można przewijać jednocześnie.
zaległego podatku za lata 2021 i
No i tak. Przychodzę sobie na giełdę. Patrzę, u tego pana, co kupiłem u niego tą wieżę Panasonic, stoi sobie wieża Sony MHC 4800, też swoją drogą cel do przetestowania. Radio Plus odbiera nawet, o. MHC 4500 stoi. Pytam cenę 250 zł. Zawsze tak jest. Nie, no w całym zestawie była w pełni sprawna. Zawsze tak jest, że nie ma, jak nie ma kasy, to jest fajny sprzęt, no ale ten Panasonic chociaż fajny jakiś jest. Idę dalej. Ja poszukuję bardzo CFS 45. CFS 37L. To jest podobny, ale lepszy trochę. Stoi na giełdzie. 250 zł gość się zaśpiewał za niego. To na ogłoszeniach kosztuje stówę taniej. Kosztował dawniej, bo już tego ogłoszenia nie ma. Niestety już dwa sprzęty, na które mnie nie stać, a szukam ich od paru, no od jakiegoś czasu. No idę dalej, zawsze byłem trochę ciekawy tego Panasa, bo on taki jest w sumie fajny, mały. Głośniki wydają się bardzo dobre. Mówię, wezmę go na próbę. Kupiłem go 50 zł. Jedyna normalna cena na tej giełdzie tego dnia, co ciekawe. Znaczy, ta wieża Sony, no w sumie tej sobie warta, bo w idealnym stanie była praktycznie. Z pilotem w pełni sprawna. Jak gość mówi, że w pełni sprawna, to ona jest na 100% w pełni sprawna. U niego kupiłem CPX, u niego kupiłem tego Panasa i oba są w pełni sprawne. Fakt faktem, że za pół ceny je śpiewał, ale i tak opuścił dwie dychy na jednej i drugiej. Na jednej nawet trzy. Ale go wziąłem, patrzę, zaglądam mu tutaj do ryja. Stan nawet ładny. Trochę pasek już wiadomo. No stan nawet ładny, a DS35 ma lepszy. Trochę syfu jest dlatego, no wiadomo, ale źle nie jest. Trochę pasek już, wiadomo, zaciąga. Ale CD nie działa. Ogłoszenie parafialne, ktoś ma CFS 35, CFS 37, 45 od biedy też wezmę. Sony CFS 47L, odkupię go, albo się wymienię na coś. Na ogłoszeniach trudno dostać. Zobaczymy, czy CD działa, bo patrzyłem wczoraj, patrzyłem przedwczoraj.
I było to samo. Wymienię laser, bo mam taki. Na innej płycie patrzę.
Radio Q na luzie.
Koniec końców zrobię to i nadal będę ogłaszał się, że te trzy sprzęty za DT75 oddam.
Aby żyć, żeby swoje najpiękniejsze sny śnić.
Od 3 do więcej.
Kochać tak, aż brak tchu, celebrować każdy dzień chodzi, cenić to, co się mam, pełną garścią brać, co
Dobrą piosenkę zmarnowałem. Płyty nie ma. Lepszą kasetę może odpalę, zobaczę.
życia smak, wiedzieć jak, rozpoznawać go za każdym razem, tak.
Na tym za specjalnego testu dźwięku nie będzie.
And you come around and the world's alive with the sounds of kids on the street outside. When you walk into the room, you pull me close, now it's time to move. And we're sitting with the stars above, and you lift me up in a web of love.
No gra jako tako, ale wyraźnie gorzej od tych dwóch jaj. Tego czy tego. A to wzmacniacz, który też jak ktoś śmieci przyniosłem. Nie działa. No to z głośnikami komputerowymi go przyniosłem, bo to z głośników komputerowych. Tam subwoofer stoi za telewizorem. Nie ma porównania. No nie ma porównania do DT505. ED50 mam wrażenie miał lepszy bas. Ale jakoś mi się ten Panasonic podoba. Szkoda, że AUXa nie ma, bym podłożył go pod wieżę.
A bo taśma była wkręcona. Bo taśma jest wkręcona. Fajnie ten AR300 chodzi nawet, ale... No coś nie tak z taśmą jest ogólnie, bo na innym deku to samo się działo, na innym sprzęcie. Też tak kręciło ją coś. Jak się okazuje, to nie była wina kasety? Czy nie? To nie była wina magnetofonu. Paradoksalnie. Chociaż druga strona dobrze działa. Tak się nagrało, albo coś wykasowało nagranie. Gdzie tam pokręciło. No to nie to.
Procent. Sprawdź nasze oferty w sklepach i na obi.pl. Zrobisz to z Obi.
Wszystkiego najtańszego raz w roku tylko jest.
Kiedy trzeba, to na muzykę liczyć nie mogę. No to taki Panasonic.
Tylko teraz
Mówię, oddam te wszystkie trzy Panasy i jeszcze tam jest DS18 dla testów za DT75.
Galaxy A52 5G
A na serio? A, chociaż to też mówiłem serio.
a smartwatch Huawei
A na serio? Jak ktoś tam zna kogoś, to ma ten CFS-47L, to chętnie odkupi, albo się wymienię.
549 Neonet.
Bo szukam tego sprzętu, nie wiem czemu. Dobra, koniec tego nagrania, to tam zaraz drugie i dzisiaj będzie.